Witajcie w kolejnym odcinku z kariery zawodnika w dsj4. Przed nami sezon 2033-34, sezon olimpijski, sezon z Mistrzostwami Świata w lotach narciarskich i sezon z nowymi obiektami. A pierwszy nowy obiekt widzicie już na samym początku tego sezonu. Jest to skocznia, która no zdecydowanie wybija się swoją niezwykłością na tle pozostałych, bo jest to obiekt w Mount Dobson, czyli ośrodku narciarskim w Nowej Zelandii, więc odrobinę egzotyki dodajemy tutaj do tej naszej alternatywnej rzeczywistości, ale myślę, że to jest bardzo ciekawa propozycja pokrywająca się też z ambicjami FIS-u, żeby rozszerzać skoki narciarskie na zupełnie nowe miejsca. No a mamy tutaj do czynienia z ośrodkiem narciarskim na zupełnie przeciwnej półkuli niż cały Puchar Świata jest tak naprawdę rozgrywany. I dlaczego inauguracja akurat w takim miejscu? No ze względu na to, że tam, gdzie mamy Nową Zelandię, pory roku są poukładane w zasadzie niemal odwrotnie, tak jak u nas. A to oznacza, że w okresie, powiedzmy, gdzieś tam pod koniec października, to oni mają no już przejście z zimy do wiosny, mniej więcej coś takiego, ale sprawdzałem to dokładnie i temperatury pod koniec października spokojnie umożliwiłyby przeprowadzenie tam zawodów na śniegu. Powiedzmy, że tam aura pod koniec października panuje mniej więcej taka jak w Planicy pod koniec marca, gdzie mamy finały Pucharu Świata i skocznia zawsze jest przygotowana, nie ma z tym problemu. Choć aurę mamy bardzo wiosenną, często w Planicy. I tutaj aurę mielibyśmy podobną, ale spokojnie skoki na śniegu byłyby w tym momencie możliwe. Więc mamy teraz do czynienia z czymś na wzór prologu do Pucharu Świata, ale prologu rozgrywanego na śniegu, na całkiem innej półkuli, a potem Kuusamo już wiadomo w drugiej połowie listopada i dalej już wygląda to powiedzmy klasycznie, jak na nasze tutaj standardy. Więc później mamy Kuusamo, Whistler, a jeszcze warto wspomnieć, że w Mount Dobson, podobnie jak w Planicy na zakończenie sezonu, mamy schemat dwa konkursy indywidualne, a pomiędzy nimi konkurs drużynowy. Więc tutaj i na start sezonu, i na zakończenie mamy teraz podobne schematy. Falun, Clarholz, Engelberg, tutaj standardowo. Później mamy turniej czterech skoczni, turniej polski z trzema obiektami, Sapporo, Willingen, Ironwood, skocznia we Lwowie chyba powraca po krótkiej przerwie, Harrachov, Kowalowa. I tutaj widzicie jeden konkurs, ponieważ będą to Mistrzostwa Świata w lotach na największej skoczni świata, choć największą na świecie będzie ona jeszcze tylko przez moment. Za chwilę dowiecie się dlaczego. Później mamy Igrzyska Olimpijskie w Innsbrucku i Seefeld. Tak zagłosowaliście w ostatniej ankiecie, że właśnie tutaj mają się odbyć te igrzyska. Myślę, że bardzo ciekawy, fajny wybór. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. Później mamy Raw Air, no klasyczne, Lahti i Planice.
A dlaczego wspomniałem, że Kowalowa za chwilę już nie będzie największą skocznią świata? Ponieważ na koniec tego sezonu, po zawodach w Planicy, będziemy mieć jeszcze specjalne, dodatkowe konkursy, których nie umieściłem tu w Pucharze Świata, ponieważ w tej naszej rzeczywistości postanowiłem na początek zrobić coś takiego, że te specjalne zawody nie będą dla wszystkich i nie będą wliczane do klasyfikacji Pucharu Świata. One będą tylko dla czołowej dziesiątki klasyfikacji generalnej Pucharu Świata na koniec. To będą zawody bonusowe, można powiedzieć takie pokazowe, za nie nie będzie się otrzymywać jakiejś specjalnej nagrody. No a te zawody odbędą się na nowej, największej skoczni świata, która wpisuje się w zupełnie nową kategorię, czyli na super mamuty. I skocznia, na której będziemy rywalizować, to skocznia we włoskim Livigno HS 325, więc w nadchodzącym sezonie będziemy mieć do czynienia z obiektem, na którym po raz pierwszy będą możliwe loty za 300 metr i to bardzo konkretnie za 300 metr. Możliwe, że od przyszłego sezonu na tej skoczni będą się odbywać już normalne zawody Pucharu Świata dla wszystkich. I nie wiem jeszcze, gdzie je umieścić w kalendarzu, czy gdzieś w środku, czy może rzeczywiście tak jak teraz, dopiero po Planicy na koniec, więc w Planicy już nie odbywałyby się finały Pucharu Świata, tylko właśnie w Livigno. Możliwe, że tak zrobimy, bo myślę, że to wszystko musi iść do przodu. Ten kalendarz musi się rozwijać, musi w pewien sposób ewoluować. I myślę, że zmiana tej wieloletniej tradycji akurat w tym kierunku, żeby tutaj tą skocznię w Livigno wprowadzić na koniec, to by było bardzo ciekawe, ale jeszcze to jest do przemyślenia, natomiast teraz ruszamy już do rywalizacji w Pucharze Świata. Letnie Grand Prix nie było do końca dla nas udane, jak na nasz obecny poziom, no bo zajęliśmy miejsce drugie. Jonas Schuster wygrał letnie Grand Prix. I czy nie będziemy mieć tu przypadkiem skoków na igielicie? No to jest pewna ironia losu, można powiedzieć, bo dopiero przekonywałem was, że jak najbardziej tutaj zawody na śniegu są możliwe na początku, pod koniec października na tej skoczni. I nam akurat wylosowało, że mimo ustawienia warunków zimowych zrobi nam zawody na igielicie. No ale okej, no żyjemy w takich czasach, że jest to dopuszczane przez przepisy i jest to możliwe też właśnie ze względu na pogodę, na klimat, że tego śniegu czasem zwyczajnie brakuje. No więc mamy inaugurację Pucharu Świata na igielicie. No już w rzeczywistości nawet takie rzeczy się działy, więc to nie jest nic nadzwyczajnego. Mam nadzieję, że już kolejny konkurs będzie tutaj zimowy. No a my koncentrujemy się już na tych zawodach. 146 metrów z bardzo wysokimi ocenami. Co nam to daje? Daje nam to szóste miejsce po pierwszej serii. Prowadzi Łukasz Łukaszczyk.
Więc nasz kolega z kadry. 155 metrów Tomasiaka w drugiej serii to jest jakiś kosmos. Niesamowity skok, ale też widzimy, że warunki są naprawdę w tym momencie bardzo sprzyjające. Czy będziemy w stanie to wykorzystać? Całkiem ładnie na progu, jest dobra wysokość, chociaż to nie będzie na pewno aż tak daleki skok, ale jest przyzwoicie. 152,5 metra to też jest świetna próba, niewiele nam do Tomasiaka zabrakło, no i tylko z nim ostatecznie przegrywamy. Łukaszczyk spadł mocno, no i mamy dwóch Polaków na czele Pucharu Świata. Bardzo ciekawa sytuacja na początku tego sezonu. Teraz mamy drużynówkę na tej samej skoczni i liczę na to, że tutaj już będziemy mieć zimę w pełni. No, zobaczymy, jak to się wszystko wynikowo poukłada. Polska na tym treningu przed moim skokiem jest na miejscu piątym. No i co? Znowu to wygląda, jakby był igielit. No niesamowita sprawa to jest. Bo ja jestem pewny, że ustawiłem warunki zimowe. No ale cóż, mamy taką, a nie inną sytuację i jakoś to musimy znieść. No w Kuusamo liczę na to, że już śnieg będzie. Raczej tam nie będziemy mieć z tym problemu. Więc lecimy dalej, tą serię próbną wygraliśmy. No a jak będzie w samym konkursie, to się za chwilę okaże. Jak na razie wydaje się, że Polska radzi sobie całkiem przyzwoicie. Drugie miejsce. No a jak będzie po mojej próbie? Ładnie trafiony skok na progu w powietrzu, też wygląda to naprawdę dobrze. I chyba możemy być umiarkowanie z tego skoku zadowoleni, choć wiatr nie sprzyjał, mocno z tyłu dawało. Paweł Wąsek tutaj 144 metry bardzo ładnie. No i Polska prowadzi po pierwszej serii z naprawdę przyzwoitą przewagą. Habdas też bardzo dobrze rozpoczął. No tutaj Nikaido 147 metrów, świetna próba. Wąsek niestety słabiutki skok, ale Kacper Tomasiak nadrobił. No i czy mamy tutaj szansę jeszcze powalczyć o pierwsze miejsce? To się za chwilę okaże. Natomiast drugie mamy raczej w kieszeni, bo tam 108 metrów wystarczy. No i to będzie skok no przyzwoity po raz kolejny. 139,5 metra, wysokie noty i Polska wygrywa, bo tylko 122 metry skacze Ryoyu Kobayashi. Więc naprawdę dobrze rozpoczęliśmy sezon drużynowo. Zaskakująco wysoko Szwajcaria, Finlandia, znowu słabiutko Niemcy, Norwegia. Granrud 117,5 z upadkiem w finale, więc no tak to się przedstawia, jeśli chodzi o te pierwsze zawody drużynowe. My wracamy natomiast do Pucharu Świata. Trzecie podejście do Mount Dobson i zobaczymy, czy jest szansa tym razem na śnieg, ale coś mi się wydaje, że może być po raz kolejny igielit i niestety tak właśnie się dzieje. Więc mamy początek Pucharu Świata na igielicie w pełni. No ale cóż, tak jak już mówiłem, takie sytuacje mogą mieć miejsce w rzeczywistości, więc nie ma tutaj co narzekać. Za chwilę w Kuusamo będziemy mieć już pełnię zimy z pewnością. Wygraliśmy te kwalifikacje po bardzo dobrym skoku. No a jak będzie w samym konkursie? Na prowadzeniu Jan Habdas. W ogóle Polacy bardzo fajnie się spisują, trzeba przyznać. No a czy my tutaj dołączymy do tej ścisłej czołówki? Ten skok wydaje się, że będzie naprawdę dobry.
No i jest dobrze. 149,5 metra, bardzo wysokie noty i prowadzenie, i to pewne prowadzenie, choć jeszcze paru skoczków po nas skakało. 148,5 metra Dominika Petera, to jest skok na miejsce pierwsze w tym momencie. Myślę, że mamy sporą szansę, żeby te zawody wygrać, ale czy rzeczywiście tak będzie? Za chwilę się przekonamy. Jesteśmy wysoko nad zeskokiem. I chyba tak, chyba bez problemu. 150,5 metra, bardzo wysokie noty i bardzo pewne zwycięstwo, a Kacper Tomasiak po raz kolejny na podium. Więc zaczynamy weekend od miejsca drugiego i pierwszego, ale również świetnie Kacper Tomasiak pierwszy i trzeci. Więc obaj mamy komplet miejsc na podium, można powiedzieć. No i przechodzimy do zawodów w Kuusamo. Więc zobaczymy, jak na północy Finlandii się spiszemy. Skocznia, na której od wielu, wielu lat mieliśmy inaugurację Pucharu Świata, teraz w roli drugiego weekendu, no ale mamy tu już pełnię zimy, mamy prawdziwe warunki godne Pucharu Świata i w tych kwalifikacjach naprawdę niezła próba. Drugie miejsce nam ona daje. Przegrywamy tylko z Łukaszem Łukaszczykiem. Więc przechodzimy do samego konkursu. Na prowadzeniu Jonas Schuster, nasz wielki rywal z letniego Grand Prix, 142 metry, bardzo przyzwoita próba. Czy będziemy w stanie tutaj podjąć się rywalizacji z Austriakiem? Ładnie na progu, całkiem ładnie też to wygląda w powietrzu, choć mam wrażenie, że jestem troszkę nisko, ale coś tam udało się jeszcze wyciągnąć, 140,5 metra. Nie wiem, być może troszkę warunki tutaj przeszkadzały, ale nie jestem pewny, z czego to wynika, że tak nisko lecieliśmy. W każdym razie jest miejsce trzecie po serii pierwszej. Jonas Schuster pewnie prowadzi. Przed naszym skokiem natomiast prowadzi Remo Imhoff, 146 metrów. W tych warunkach to jest skok na wręcz jakimś absurdalnym poziomie. Wybitnie absurdalnym, <laughs> można powiedzieć. No ale nasz skok też niczego sobie. Na pierwsze miejsce raczej nie, tak jest, na drugie. Ale 141 metrów to jest dobra próba. O 1/10 tylko przegraliśmy z Imhofem. Schuster utrzymał prowadzenie. Świetna próba też w finale. No a my po raz kolejny na podium. Umacniamy się na pierwszym miejscu w generalce. Za nami wciąż Kacper Tomasiak. Więc przechodzimy do kolejnych kwalifikacji. Odległości całkiem niezłe osiągają najlepsi zawodnicy. Jonas Schuster potwierdza, że jest w świetnej formie, mimo że te warunki znowu nie wyglądają wcale jakoś spektakularnie. Ale widać, że no przede wszystkim Austriak, ale nie tylko, też Kacper Tomasiak między innymi, no i może też paru innych zawodników. Tutaj serio prezentują świetny poziom i może być z nimi bardzo ciężko rywalizować w tym sezonie. 142 metry, Ren Nikaido na prowadzeniu, Japończyk, który no już od kilku lat jest tutaj liderem swojej kadry. O, teraz ładnie na progu.
Ale znowu mam wrażenie, że ciśnie do dołu. No teraz to myślę, że na pewno były to warunki, bo raczej nie wyglądało to zbyt dobrze. Jonas Schuster tuż za nami. My utrzymujemy to miejsce. 143,5 metra Ville Palosaari, ale już długo na prowadzeniu. Teraz warunki są znacznie lepsze, byle żeby się tam nie przekręciły w trakcie lotu. Troszkę może za agresywnie tutaj poszliśmy, ale no nie jest źle, ale nie jest też wybitnie. Z Palosarim przegrywamy. Miejsce drugie w tej chwili. No i to drugie miejsce utrzymaliśmy, co jest dosyć sporym dla mnie zaskoczeniem, powiem szczerze. No ale w dalszym ciągu mamy komplet miejsc na podium i to jest ciekawe. 320 punktów, niemal 100 przewagi nad Tomasiakiem. Szczerze myślałem, że będzie troszkę trudniejszy początek sezonu. Jak na razie ta forma jest naprawdę wysoka. W letnim Grand Prix tak dobrze to wcale nie wyglądało. Ale teraz zimą jesteśmy na dużo wyższym, chociaż może nie na dużo wyższym, ale jesteśmy no, bardziej ustabilizowani, tak bym to ujął, bo zdarzały nam się bardzo dobre skoki latem, ale one były przeplatane zdecydowanie gorszymi. A teraz nawet jak się jakaś drobna wpadka zdarzy, to to nie wpływa jakoś drastycznie na odległość, na prezentowany przez nas poziom, więc myślę, że możemy być z tej stabilizacji względnej zadowoleni. Zobaczymy, jak się spiszemy w Whistler na skoczni, którą bardzo, bardzo lubimy, bardzo dobrze wspominamy, no ale niestety ten pierwszy skok to jest dosyć spora wpadka. Miejsce dziewiąte po pierwszej serii, Nishida prowadzi, Nikaido trzeci, więc Japończycy tutaj w natarciu. Imhof 137,5 na prowadzeniu, bardzo dobra próba Szwajcara. No i ruszamy do walki, żeby gdzieś tam na wyższą pozycję się dostać, ale ojej, jeszcze dużo, dużo gorszy skok niż ten pierwszy. No i szkoda. Szkoda, bo przerywamy bardzo fajną passę miejsc na podium i dopiero zdążyłem powiedzieć, że cieszę się z tej stabilizacji, a tu nagle potężna wpadka. Natomiast wciąż jesteśmy na czele Pucharu Świata. Widziałem, że na drugie miejsce wskoczył Palosaari. No a jak będzie w drugim konkursie w Whistler? No ten pierwszy jest dużym zaskoczeniem też ze względu na to, że przecież nam tutaj zazwyczaj szło bardzo dobrze, ale też trzeba zwrócić uwagę, zazwyczaj mieliśmy tutaj naprawdę fajne, sprzyjające naszej technice warunki. No a teraz podczas tego weekendu raczej są warunki niesprzyjające, natomiast te kwalifikacje wygraliśmy, mimo że skok wcale nie był taki dobry. Więc to pokazuje, że naprawdę różnie się to wszystko potrafi czasami poukładać. Zobaczymy, jak poukłada się w tym niedzielnym konkursie. Wydaje się, że będzie to skok lepszy niż te, które pokazywałem w pierwszych zawodach. No miejsce siódme po pierwszej serii, więc nie ma wcale jakiejś tutaj spektakularnej poprawy jak na razie. No ale troszkę lepiej jest na pewno. Palosaari w ogóle na prowadzeniu. Widać, że Finn tutaj dobrze się czuje na skoczni Whistler.
I wydaje się, że ten skok finałowy może być jednym z najlepszych, jakie tutaj oddaliśmy w ten weekend. 134,5 metra to jest dobra próba, wysokie noty, może jedynie troszkę za pasywnie tutaj lecieliśmy, jedyny mankament. No i znowu z Vilą Palosarim przegrywamy. Finn fenomenalnie dysponowany, no ale cieszę się z tego drugiego miejsca. Więc przenosimy się do szwedzkiego Falun na skocznię, którą osobiście lubię. Tutaj zostawałem mistrzem świata, tutaj też zdobywałem brązowy medal Igrzysk Olimpijskich, więc skocznia, z którą wiążą się bardzo dobre wspomnienia. Zobaczymy, czy te konkursy Pucharu Świata w aktualnym sezonie też dobry smak, że tak powiem, po sobie pozostawią. W kwalifikacjach bardzo przyzwoicie miejsce drugie, przegrywamy tylko z Łukaszem Łukaszczykiem, który tutaj wyrasta na mistrza kwalifikacji, bo to chyba już nie pierwsze wygrane, a w konkursach aż tak dobrze raczej nie jest. No ale może się przełamie i w konkursach też będzie to wyglądało lepiej już niedługo. My natomiast przechodzimy do tego konkursu głównego i wydaje się, że czeka nas bardzo podobna próba. Na top 5 na pewno, tak jest, nawet na miejsce drugie. Tym razem przegrywamy z Habdasem, innym Polakiem, a Kacper Tomasiak trzeci. Trójka Polaków na trzech pierwszych miejscach. Palosaari teraz prowadzi. Tam z niższych miejsc musiał tym razem atakować, ale ten atak jak najbardziej udany. A czy nasz atak na wyższe pozycje będzie udany? Troszkę chyba za dynamicznie, za agresywnie. Ale Palosariego spokojnie wyprzedzimy. 127 metrów wystarczyło i to zdecydowanie wystarczyło. No i zostaje Jan Habdas. Tomasiak za Palosarim. No i czy Jan Habdas udźwignie tutaj ciężar? Czy nas wyprzedzi, czy to może będzie nasze drugie zwycięstwo w sezonie? Wyprzedził. 130 metrów. Bardzo dobra próba. Dwa świetne skoki. W obu seriach skakał najdalej. Więc trzeba go tutaj naprawdę pochwalić. Bardzo wysoka nota, a my po raz kolejny w tym sezonie na miejscu drugim. No ale troszeczkę tutaj Palosariego wyprzedziliśmy, ale idziemy łeb w łeb, można powiedzieć, bo naprawdę z Palosarim w ostatnich konkursach te wyniki mamy niezwykle podobne. Więc przechodzimy do drugiego konkursu w Falun. Warunki, no niestety, po raz kolejny niezbyt sprzyjające. W tym sezonie chyba jeszcze nie mieliśmy konkretnego wiatru pod narty, ani razu niestety. Natomiast ten skok kwalifikacyjny, no wydawało mi się, że troszkę dalej tutaj polecę. Szóste miejsce, ok. Tomasiak górą w tych kwalifikacjach. A jak to się poukłada w zawodach? 130 metrów Weringera z Niemiec, to on jest teraz na prowadzeniu. No to rzadkość, żeby tego zawodnika zobaczyć w najściślejszej czołówce. Ładnie na progu, ładnie w powietrzu. Może troszkę za pasywnie, ale jest nieźle.
Myślę, że możemy być z tego skoku zadowoleni. Bardzo wysokie noty przede wszystkim. No i jesteśmy na miejscu pierwszym po pierwszej serii. Wygląda to naprawdę dobrze. Za nami dwójka Niemców. No i jak będzie w finale? Jan Habdas prowadzi z niewielką przewagą nad swoimi rywalami. Jeśli teraz oddamy podobne skoki jak w serii pierwszej, to bez problemu powinniśmy być na podium tego konkursu i wydaje się, że tak właśnie będzie. No technicznie naprawdę były to bardzo dobre skoki tutaj w niedzielnym konkursie w Falun. Myślę, że jest spora szansa na zwycięstwo tak naprawdę. Aha, bo ja byłem pierwszy po pierwszej serii, tak? Tak, mamy tutaj wyniki konkursu. No tak, przecież tych dwóch Niemców było za mną, a nie przede mną. Coś mi się tutaj przestawiło. No ale dobrze, więc wygrywamy te zawody. I to z całkiem ładną przewagą. Mnóstwo Polaków w czołówce, ale zabrakło tutaj niestety Tomasiaka. Tomasiak najsłabszym z Polaków, bo nie widzę go w ogóle w 30. No to jest akurat bardzo... A nie, jest, przepraszam, na miejscu 10, za Juroszkiem, ale przed Wąskiem, dobra. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu Polaków w dziesiątce. No cóż za niezwykły konkurs. Zobaczcie zresztą, mamy Tomasiaka na miejscu 5, Habdasa na 6, Łukaszczyka na 9, Kacpra Juroszka na 14, też ładnie, Pilch 20 też nieźle, Wąsek 25, więc naprawdę dzieje się. A przed nami zawody w Clarholz. Niemiecka skocznia HS170, skocznia z kategorii, można powiedzieć, tych półmamutów jak Ironwood. No i zobaczymy, co przyniosą nam zawody właśnie w tym miejscu. Skocznia, którą osobiście lubię, aczkolwiek nie należy do najłatwiejszych i tutaj bardzo różne wyniki się zdarzały w przeszłości. No ale jeżeli znajdzie się patent na ten obiekt, jeżeli tutaj dobrze się wstrzeli w tą skocznię, to naprawdę może ona dać dużo satysfakcji i można tutaj polatać sobie bardzo daleko. Zobaczymy, czy to się uda w konkursie. Wydaje się, że jest na to spora szansa. Tutaj trzeba odważnie wychylać się do przodu. I tak właśnie zrobiłem. I to jest naprawdę fajny skok. 170,5 metra. Lądowaliśmy za punktem HS. Przed nami jedynie Vilho Palosaari. Maximilian Ortner w tym momencie na prowadzeniu, ale 163,5 metra to nie jest spektakularna próba. Wydaje się, że większych problemów nie powinniśmy mieć, żeby go tutaj wyprzedzić. Ładnie na progu, ale troszkę za agresywnie. Starałem się podciągnąć te narty jak najszybciej. Okej, wystarczyło. Były błędy i to bardzo duże w tym skoku, a mimo wszystko skoczyliśmy dalej od prowadzącego Ortnera. Czy da radę Palosaari? Dał radę, 166,5. To też nie był perfekcyjny skok, no ale lepszy od naszego. No i zasłużone z pewnością zwycięstwo. Gratulacje dla Fina, który naprawdę w tym sezonie jest mocny, choć odsadzamy go i tak całkiem porządnie, ale radzi sobie nieźle. Więc przechodzimy do drugiego konkursu w Clarholz. No życzyłbym sobie w końcu takich wymarzonych warunków, silnego wiatru pod narty, żeby móc tutaj daleko poskakać i wydaje się, że chyba taki jest. No idealnie. Tutaj sobie tego zażyczyłem i mamy.
Byle teraz nie zepsuć za mocno tych skoków i będziemy się mogli cieszyć dalekimi próbami. I ta próba, no jest daleka. Tutaj lądowałem na dwie nogi, bo chciałem wyciągnąć jak najlepszą odległość. 171,5 metra to trzecia odległość tej serii kwalifikacyjnej, więc całkiem niezły skok. Ale na pewno da się to lepiej nakręcić na progu, żeby troszkę wyżej wyjść. Teraz spróbujemy właśnie tak zrobić. Niestety troszkę osłabł ten wiatr. Okej, na pewno jesteśmy trochę wyżej, ale no odległości troszeczkę zabrakło. Ja wiem, że to jest i tak pierwsze miejsce i to jest i tak prowadzenie, natomiast liczyłem troszeczkę na więcej, jeśli chodzi o metry. Chciałem tutaj 172 przekroczyć. Niektórym się to udało w tej drugiej serii. Tschofenig, Habdas, Imhof, oni 172 przekroczyli, nawet 173 tam było. No i też nie ukrywam, chciałbym do tego grona dołączyć. Są świetne warunki, ładnie na progu. Nie wiem, czy nie troszeczkę za bardzo szarpnąłem tam, ale to będzie niezła próba. Troszkę dalej chyba niż w pierwszej serii. Nie udało się tych 172 skoczyć, ale jest 171,5, dwa bardzo dobre równe skoki z wysokimi notami i mamy zwycięstwo przed Remo Imhofem i Janem Habdasem. Palosari tym razem dużo gorszy konkurs, więc tak się przedstawia sytuacja w tabeli, a my przechodzimy do weekendu w Engelbergu, który zakończy dzisiejszy odcinek. To jest ostatni weekend przed turniejem czterech skoczni, no i klasycznie później w następnym odcinku przejdziemy sobie właśnie do turnieju czterech skoczni, a następnie turnieju polskiego. No ale w tym odcinku czeka nas już tylko Engelberg. Tutaj jak zwykle duże problemy, wyjście z progu zdecydowanie za wcześnie, ale warunki są dobre, więc liczę na to, że w samym konkursie no zaprezentujemy się lepiej. No skocznia w Engelbergu bardzo często sprawia mi problemy. Ten próg tutaj mam wrażenie, że jest bardzo trudny, żeby w niego czysto trafić. No właśnie, teraz skok spóźniony. Nie czuję tego progu kompletnie. Troszeczkę dalej. No ale to jest 14. miejsce, więc też nie ma się czym chwalić za bardzo. Mam nadzieję, że teraz uda się to lepiej wyczuć. No żeby też przed tym niedzielnym konkursem tutaj troszkę pewności siebie nabrać. Na pewno będzie to najlepszy skok z tych trzech, ale też nie jakiś fenomenalny, chociaż niezły. Nie ma na co narzekać za bardzo. 138 metrów, wysokie noty. No i awansowaliśmy na miejsce piąte, czyli całkiem wysokie. Naprawdę niedużo zabrakło do podium. Wygrywa Habdas przed Schusterem i Steinbeiserem. Więc tak wygląda sytuacja w tym momencie w tabeli. No a my przechodzimy do finałowego na dzisiaj konkursu, finałowego konkursu tej części sezonu.
Przed naszym skokiem w kwalifikacjach na prowadzeniu Jonas Schuster 134,5 metra. Warunki już są zdecydowanie bardziej pasujące do Engelbergu, że tak powiem, choć no nie pasujące nam, bo oczywiście w tych warunkach jeszcze na tej skoczni no skacze się bardzo trudno. No ale piąte miejsce w kwalifikacjach oczywiście nie jest złe, więc przechodzimy do pierwszej rundy. 135,5 metra Palosaari i tym razem to może być wielki powrót Fina, który miał dwa trochę gorsze konkursy, ale jak na razie wygląda bardzo dobrze. Na progu troszkę mam wrażenie za wcześnie. No i co nam ten skok da? Daje miejsce trzecie. Bardzo wysokie noty, 131 metrów, nieduża strata, mamy szansę tutaj spokojnie na podium. 133,5 metra Markusa Millera. Okej, myślę, że to jest do przeskoczenia przy dobrym skoku i spokojnie to podium jesteśmy w stanie tutaj utrzymać, ale niestety skok potężnie spóźniony. A mimo wszystko udało się nawet niezłą odległość wyciągnąć. No ale oczywiście podium nie utrzymamy. Palosaari psuje skok jeszcze dużo bardziej, 123 metry i z upadkiem. Niesamowita sprawa. Nikaido też upadł. Coś dziwnego tam się działo. Zawody wygrywa Miller przed Łukaszczykiem i Rajmundem. My na miejscu szóstym, no ale w klasyfikacji generalnej, jak sami widzicie, ogromna przewaga i tak naprawdę po raz kolejny zmierzamy pewnie po czwartą z rzędu kryształową kulę. Więc możemy pobić rekord Adama Małysza, 3 wygrane z rzędu w Pucharze Świata i możemy wyrównać rekord świata, jeśli chodzi o zdobyte kryształowe kule, których Małysz i Nykänen mają 4. Więc po tym sezonie być może dołączymy do tego grona. No a jak nam pójdzie w turnieju czterech skoczni, turnieju polskim, które są tuż przed nami, o tym przekonamy się w następnym odcinku. Za dzisiejszy już bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia następnym razem.